A dobre widowisko, wyrównany mecz z dwóch stron. Myślę, że fajnie, że cała sala była, nasi kibice przyjechali, kibice gospodarzy dopisali, fajny doping, fajne widowisko. Niestety nie wygraliśmy. W końcówce dwie kluczowe zbiórki w ataku, 4 punkty z tego oddaliśmy i niestety tak to czasami bywa, ale myślę, że ten sezon pokazuje, że są naprawdę dwie wyrównane drużyny i będzie bardzo, bardzo ekscytująco w playoffach.
No dzisiejszy mecz był taki, że każdy musiał wziąć odpowiedzialność na siebie za wynik, a wynik jest piękny po końcowym gwizdku i tutaj mój występ może był całkiem niezły, ale to cała drużyna się spisała, każdy spełnił swoją rolę, każdy co miał, to trafiał i tak ma być do końca sezonu. Gra się rewelacyjnie. Kibic nas poniósł, jak byliśmy w dołku punktowym na początku, w pierwszej połowie. Przyjechała też grupa kibiców z Włocławka, więc ta interakcja ich była rewelacyjna i dało się to dzisiaj czuć i na pewno dzisiaj wszyscy w Polsce to zobaczyli, jakich mamy wspaniałych kibiców.